Kochani, z tej strony wróżka Beata Fortuna. Chciałabym Was serdecznie zaprosić na mój horoskop tygodniowy na wszystkie dziedziny życia z przepięknej talii Kippera. Jest to horoskop na czas między 11 a 17 sierpnia. Moi drodzy, zaczynamy od początku. Pierwszą kartą, jaką wylosowałam na sferę zawodową, jest karta oczekiwania, która oczywiście może mieć kilka znaczeń i tak dla niektórych z Was lub nawet dla większości z nas może pokazać po prostu odpoczynek, może pokazać nasz długi weekend, który się zbliża, może pokazać urlop, przerwę w pracy. Kochani, innym może pokazać opóźnienia, ponieważ karta oczekiwania jest przede wszystkim kartą opóźnień. Czyli jeżeli na coś czekacie, jeżeli na coś liczycie, na coś, co jest związane ze sferą zawodową, w tym tygodniu musicie się jeszcze uzbroić w cierpliwość. Rada, jaka wypływa z tej karty, to wykaż się cierpliwością, niczego nie forsuj na siłę, bo to i tak nic nie da. Działajcie niezbyt pospiesznie. Kochani, jest to karta neutralna, więc większych zmian zawodowych w tym tygodniu nie powinno być. Jeśli chodzi o finanse, również mamy kartę neutralną. Wylosowałam już chyba po raz kolejny kartę długiej drogi, która pokazuje finanse stabilne, wzrost dochodów powolny, ale za to stały i pewny, czy to ze stosunku pracy, czy to z tytułu renty, emerytury, jakichś zasiłków, także jest to coś na pewno stałego, co wpływa co miesiąc na konto. Jeśli ktoś z Was liczy na jakiś szybki wzrost w tym tygodniu, raczej nie ma co na to liczyć, ponieważ karta długiej drogi, jak sama nazwa wskazuje, pokazuje dłuższe oczekiwanie na rezultaty i efekty naszych działań. Jest też kartą pokazującą kierunek naszych działań. Jak widzicie na karcie jest pokazana długa droga, która prowadzi do celu. Tego celu jeszcze nie widać, on jest jeszcze daleki do osiągnięcia, aczkolwiek karta ta pokazuje: bądź cierpliwy i zmierzaj dalej obraną przez siebie drogą. Kochani, jeśli chodzi o uczucia, dla osób samotnych wylosowałam również neutralną kartę salonu, która pokazuje przede wszystkim nasz komfort psychiczny w tym tygodniu i wewnętrzną harmonię, czyli dla wszystkich singli lub osób, które są samotne, będą w tym tygodniu liczyły się rodzina, domatorstwo, skupienie na własnych, osobistych potrzebach. Jeśli jesteście kimś zainteresowani, bo tak też może być, karta salonu pokazuje, jest dobrą kartą w tej sytuacji, pokazuje zbliżenie się do tej osoby, pokazuje, że wasza relacja może być bardziej intymna, bardziej przejść na grunt bardziej prywatny, może pokazać większą zażyłość i zacieśnianie więzi. Podsumowując, kochani, osoby samotne będą się czuły komfortowo same ze sobą, jakby w tym tygodniu nie odczują smutków czy większych przykrości z tego powodu, iż nie są z kimś związane. Moi drodzy, jeśli chodzi o związki, wylosowałam dla Was niestety negatywną kartę złodzieja, która ma szerokie spektrum znaczeń, ale przede wszystkim jest kartą ostrzegawczą i mówi: uważaj, uwaga, możesz w tym tygodniu coś stracić, coś będzie nie tak. Te straty możecie odnotować na polu uczuciowym, na polu emocjonalnym, ponieważ złodziej, jak to złodziej, zawsze nam coś zabiera, niestety. Jedni z Was mogą wycofywać się ze związku lub odczuwać taką silną chęć ucieczki z relacji, w której obecnie są lub która ich nie satysfakcjonuje. Do niektórych z Was mogą powrócić dawne problemy, dawne sytuacje, jakieś dawne emocje, dawne wątpliwości. Niektórzy mogą coś ukrywać przed swoim partnerem lub partnerzy coś mogą ukrywać przed Wami. Tu bardzo możliwe są kłamstwa, brak szczerości. Kochani, wszystko zależy od tego, w jakim związku jesteście, jak ten Wasz związek funkcjonuje. Jeśli jesteście w związku szczęśliwym, karta złodzieja może po prostu pokazywać, że coś, na przykład praca, może wykradać Wam wspólnie spędzany czas. Moi drodzy, jeśli chodzi o zdrowie, wylosowałam dla Was dobrą kartę. Jest to karta dojrzałej pani, która w talii Kippera jest kartą osobową i pokazuje, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, lekarza specjalistę, kobietę starszą kobietę, na pewno starszą od Was, specjalistkę w swojej dziedzinie. Może to być pani ginekolog, pani endokrynolog lub jakaś inna pani doktor, która ma duże doświadczenie w swojej dziedzinie. Kochani, także Na co powinniście zwrócić uwagę w tym tygodniu? Na pewno na sprawy kobiece i na sprawy związane z wiekiem dojrzałym, jakie choroby związane z wiekiem dojrzałym. Jeżeli ktoś z Was się leczy, powinien udać się do specjalisty. Dodatkowo dociągnęłam jeszcze karty anielskie, jeśli chodzi o zdrowie, które pokazują Archanioł Rafael, mówi o świeżym powietrzu. Pamiętajcie o tym, aby jak najwięcej czasu spędzać na świeżym powietrzu. Ci, którzy piją za dużo kawy, tak jak na przykład ja, powinni ją przynajmniej ograniczyć lub w ogóle z niej zrezygnować.